Cześć, z tej strony Book Majka, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam premiery wrześniowe, książkowe, które w jakiś sposób mnie zainteresowały, więc zapraszam do oglądania. Wydawnictwa zmawiają się, powiedzmy, na jeden termin lub na kilka terminów w miesiącu, czyli na dni, w których tych premier książkowych jest najwięcej. I tak jest również we wrześniu. Tym razem najwięcej premier książkowych ma miejsce 18 września, ale również i 4 września ukaże się kilka ciekawych tytułów. Oczywiście w innych datach również te premiery są, ale tych tytułów jest wtedy zdecydowanie mniej. Przechodząc do rzeczy, 4 września będzie miała premierę nowa książka Nory Roberts, czyli W ukryciu. Ja książek Nory Roberts jeszcze nie czytałam i szczerze mówiąc do całkiem niedawna nie miałam w planu ich czytać. Ale potem usłyszałam, że panna Fox przeczytała je wszystkie. Usłyszałam, że one są świetne, zaczęłam bardziej interesować się tematem i zauważyłam, że rzeczywiście bardzo wiele osób literaturę tworzoną przez autorkę bardzo sobie chwali. Więc uznałam, że czemu nie, może warto spróbować. Nie wiem, czy zacznę akurat od tej książki, ale na pewno po jakąś książkę Nory Roberts sięgnę, bo po prostu jestem ciekawa, co takiego ona ma w sobie, co takiego ma w swoim stylu pisania, że napisała już tak wiele książek, naprawdę ich jest ponad 200 z tego, co się orientuję, a ludzie nadal chcą to czytać, nadal są zainteresowani, najwyraźniej nadal zaskakuje. Dlatego jestem bardzo, bardzo ciekawa, co ona takiego w swoim stylu ma, w swoich pomysłach na fabułę, dlatego na pewno sięgnę po jakąś książkę Nory Roberts. Dobra, bo za dużo gadam o tej Norze Roberts, ale przechodząc dalej, kolejnym tytułem, który ukaże się 4 września, jest trzecia część trylogii Grisha, czyli Zniszczenie i odnowa Leigh Bardugo. To jest seria, o której ja wiem niewiele, choć wiem, że jest bardzo popularna, że ludzie się w niej zaczytują, dlatego postanowiłam o niej wspomnieć. Jedyne co wiem, to właściwie to, że to jest fantastyka dla młodzieży. O więcej mnie nie pytajcie, na pewno fani będą zainteresowani i będą wiedzieli, o co chodzi. Ja na razie interesować się tym nie zamierzam. Kolejny tytuł, który ma premierę również 4 września, to Pod nóż. Pod nóż, czyli 28 niezwykłych operacji w historii chirurgii. Autor ma nas zabrać w niesamowity świat chirurgii, przedstawić nam jej dzieje jeszcze od średniowiecza do czasów teraźniejszych, obecnych, do nowych technologii, pomysłów. Przepraszam, nie od średniowiecza, a od starożytności. Muszę Wam powiedzieć, że po tę książkę naprawdę mam ogromną ochotę sięgnąć. Był w moim życiu taki okres, gdzie fascynowałam się w pewien sposób chirurgią, choć podświadomie wiedziałam, że nigdy z chirurgią bezpośrednio nie będę miała styczności, ponieważ wiecie, ja mdleję nawet przy pobieraniu krwi, więc jakby mowy nie ma. Ale to jest coś, co mnie w pewien sposób nadal fascynuje, co mnie interesuje i o czym chętnie książkę przeczytam, więc nie mogę się doczekać, naprawdę. I tym akcentem przechodzimy do książki, która ma premierę w nietypowej dacie, ponieważ premierę ma 11 września, jak bardzo niewiele książek w tym miesiącu. I mam tutaj na myśli Instytut Stephena Kinga.
Ja książek Stephena Kinga za bardzo nie czytam, przeczytałam tylko jedną i było to Uniesienie. I szczerze mówiąc, po przeczytaniu tej książki mam bardzo mieszane uczucia, ale wiem też, że to nie jest książka typowa dla autora, bo to była obyczajówka, której fabuła niezbyt mnie porwała, aczkolwiek sam pomysł jak najbardziej, tyle że zakończenie po prostu do mnie nie trafiło. I powiem Wam, że chętnie spróbowałabym teraz czegoś mocniejszego i być może właśnie po Instytut sięgnę. Ma ta książka opowiadać o miejscu, o właśnie instytucie, do którego zostało ją porywane dzieci, dzieci o niezwykłych zdolnościach, takie jak telekineza, telepatia. No i przeprowadzane są na nich, z tego co pamiętam, różne badania, tyle że w tym instytucie jest pewna część, do której jeśli to dziecko trafi, już nigdy stamtąd nie wraca. No i nasz główny bohater w tej książce ma za zadanie uciec, uwolnić się, no i rozgryźć całą zagadkę, uwolnić resztę dzieci. No i myślę, że to może być coś ciekawego, aczkolwiek trochę się obawiam, bo ja jednak po takie horrorowe klimaty raczej nie sięgam. Ale zobaczymy, może się odważę, może poczytam trochę opinii innych i może się jakoś przekonam i sięgnę po tego Kinga. No i przechodzimy do książek, które swoją premierę mają 18 września, czyli to jest data, w której tych książek ukaże się na rynku najwięcej. Pierwszą książką, która wpadła mi w oko, choć sama tą serią nie jestem zainteresowana, jest Wyrok Remigiusza Mroza. Jest to 10. część serii z Chyłką. Ja nie mam pojęcia, o co w tej serii chodzi. Myślę, że fani będą zainteresowani, ale też fani doskonale pewnie o tej premierze wiedzą, tak więc nie będę się rozgadywać i przechodzę do kolejnej książki, którą jest Magia Cierni. Magia Cierni, o której ja naprawdę słyszałam dużo dobrego na zagranicznym Bookstagramie. Słyszałam też dużo dobrego od Panny Fox, która tę książkę już czytała i która z tego co kojarzę ma nad nią patronat w Polsce. Książka ta ukazuje się nakładem wydawnictwa Niezwykłego. Z tego co wiem, będą tam czarodzieje, będzie tam jakaś biblioteka, będzie to więc fantastyka. Na razie nie planuję po nią sięgać w tym najbliższym czasie, ale jeżeli nadal będzie ta książka zbierać bardzo pozytywne opinie, to myślę, że kiedyś się skurzę. Następny tytuł, który również premierę ma 18 września, to Przyjaciele, ten o najlepszym serialu na świecie. Ukazuje się nakładem wydawnictwa SQN i ma tutaj przedstawiać, powiedzmy, kulisy, tajniki serialu Przyjaciele, który obchodzi w tym roku swoje 25-lecie. Wiem, że ten serial ma wielu, wielu fanów, ja do nich się akurat nie zaliczam, zdecydowanie bardziej wolę klimaty na przykład Teorii Wielkiego Podrywu, w tym serialu jestem absolutnie zakochana, natomiast Przyjaciele jakoś do mnie nie trafiają, ale że ma naprawdę ten serial ogromną, ogromną ilość fanów, no to postanowiłam o tej książce wspomnieć. Podobno można tam poznać lepiej aktorów, lepiej wszystko to, co działo się tam od środka, jak oni się zmieniali w w czasie kręcenia tego serialu zajrzeć za kulisy, przypomnieć sobie momenty szczególnie lubiane przez widzów. Także myślę, że dla fanów to będzie coś świetnego. I następnym tytułem, który sobie zapisałam, jest Lizbona, miasto, które przytula. Ja czytałam jedną książkę z tej serii o Sztokholmie. To była książka, która była, powiedzmy, mieszanką przewodnika, jakichś własnych przemyśleń autorki. Autorka oprowadzała nas po swoich ulubionych miejscach. Tam były pokazane miejsca, których w zwykłych przewodnikach raczej się nie znajdzie, ale też to są książki moim zdaniem takie dla osób, które akurat wybierają się do miasta, do kraju, który jest opisywany w tej książce. Tak czytanie na sucho to trochę może nie jest najlepszy pomysł, ale o Lizbonie bardzo, bardzo chętnie przeczytam, ponieważ do Portugalii zawsze chciałam się wybrać gdzieś tam na wakacje, pojechać, po prostu zobaczyć ten kraj, ponieważ bardzo mnie on zawsze jakoś do siebie przyciągał. Na co dzień rzadko sięgam po takie książki, ale akurat właśnie po ten tytuł mam ochotę sięgnąć ze względu na miasto, o jakim on opowiada. A książka o Sztokholmie, o której Wam wspomniałam, była naprawdę dobrze napisana, była napisana inaczej. Jak mówiłam, nie jest to przewodnik, nie jest to typowa książka o kraju, to jest jakiś taki miks. Ale jestem ciekawa, co będzie tutaj, ponieważ tutaj są inne autorki, inne miasto, więc na pewno również styl będzie inny, być może sama forma będzie nieco inna, dlatego jestem ciekawa i chętnie sprawdzę, co tym razem wydawnictwo nam zaproponowało. Kolejnym tytułem, który również ukazuje się tego dnia, jest Obrzydliwa anatomia, która ukazuje się nakładem wydawnictwa kobiecego. Przytoczę Wam fragment opisu. Marta Altman z rozbrajającą szczerością opowiada o swoich zmaganiach z pytaniami o to, dlaczego kobiece ciało bywa skomplikowane. Zabiera cię w ciało pozytywną podróż od stóp do głów, pomaga zaakceptować swoje obrzydliwości i otoczyć je miłością. Dzięki jej wnikliwości i humorowi przekonasz się, że mankamenty kobiecego ciała są jego zaletami, a obrzydliwości supermocami. Zwykle nie sięgam po takie książki, ale muszę przyznać, że ten tytuł jakoś tak mnie przyciąga. Okładka też jest specyficzna. Nie jest to w kategorii żadnych poradników, to jest w kategorii literatura faktów, na Empiku przynajmniej tak było umieszczone. Jestem ciekawa, co autorka tutaj powie, jakie jest jej zdanie na ten temat, czy po przeczytaniu tej książki rzeczywiście będę potrafiła inaczej spojrzeć na samą siebie. Wiele osób zmaga się z kompleksami, wiele kobiet. Mam nadzieję, że ta książka będzie dobrze napisana, że będzie po prostu mówiła, dlaczego jest tak, a nie inaczej, że nie będzie to takie, wiecie, jest tak, musicie to zaakceptować. Mam nadzieję, że to będzie coś więcej, że to będzie mądre, że to będzie przyjemne w odbiorze. Zobaczymy, chętnie po tę książkę sięgnę. Może od razu po premierze do sklepu lecieć nie będę, no ale naprawdę bardzo chętnie zapoznałabym się z tym tytułem. Następny tytuł to Zakon drzewa pomarańczy Samanthy Shannon. Książek autorki jeszcze nie czytałam, a wiem, że bardzo wielu fanów ona posiada, dlatego jestem przekonana, że prędzej czy później po jakąś książkę autorki sięgnę. Nie wiem, czy zacznę od drzewa.
od Zakonu Drzewa Pomarańczy, ponieważ z tego co kojarzę jest to dość gruba książka i nie wiem, czy na początek taką cegłę brać. <laughs> W każdym razie tak czy inaczej wiem, że wiele osób bardzo czekało na polską premierę tej książki i dlatego o niej wspominam. I ostatnią już książką, którą sobie tutaj zapisałam, która przykuła moją uwagę, która również ma premierę 18 września, jest druga część Geekerelli, czyli Księżniczka i Fangirl. To jest, z tego co wiem, retelling Księcia i Żebraka. Ja jeszcze nie czytałam Geekerelli, ale wiem, że zbierała bardzo pozytywne opinie, że była podobno bardzo przyjemną, lekką, zabawną lekturą, a ja takie książki bardzo, bardzo lubię, dlatego nie mogę się doczekać, kiedy zabiorę się po tę serię. Do niedawna jeszcze nie byłam w ogóle przekonana do retellingów, ale po przeczytaniu Pod taflą i czegoś jeszcze nie, tylko Pod taflą czytałam ostatnio z retellingów, się przekonałam, więc myślę, że i retellingi zacznę niedługo nadrabiać, dlatego ten tytuł też przykuł właśnie moją uwagę. I to by było na tyle. Przedstawiłam Wam chyba 11 książek z tego, co kojarzę. Mam nadzieję, że któraś z nich Was zainteresowała. Muszę Wam powiedzieć, że we wrześniu naprawdę sporo książek się ukazuje. Myślę, że nawet ciekawszych niż tych, które pojawiały się w sierpniu. W sierpniu nawet nie nagrywałam filmiku pod tytułem Premiery sierpnia, bo jakoś, nie wiem, bo jakoś nie znalazłam po prostu tytułów, które by przykuły tak mocno moją uwagę. Było ich dosłownie 2 czy 3 i uznałam, że nie ma sensu kręcić o tym filmiku. A teraz tych tytułów się trochę nazbierało, więc muszę przyznać, że dla czytelników ten miesiąc będzie naprawdę, naprawdę dobry. Mam nadzieję, że również treść tych książek okaże się dobra. Dajcie mi koniecznie znać, na jakie premiery Wy czekacie, czy czekacie na którąś z tych, które tutaj Wam przedstawiłam, czy może czekacie na jeszcze jakieś inne, bo wiadomo, nie do wszystkich premier udało mi się pewnie dotrzeć. Więc koniecznie napiszcie mi, na co Wy najbardziej w tym wrześniu będziecie czekać. I ja na dziś będę się już z Wami żegnać. Cześć!